Czy to będzie dobry książkowy dzień? Ej, będzie doskonały, bo wszyscy fani Szkoły Szpiegów, a jest ich cała masa w Polsce i nie tylko, doczekali się kolejnego tomu. To już jest dziewiąta książka wydana po polsku. Na fali tym razem, więc będziemy sobie pływać na bardzo luksusowym statku. Brzmi fajnie, brzmi trochę jak wakacje, ale zapewniam, że to nie będą wakacje, to będzie przygoda. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie o nastolatkach, a dla takich właśnie przygotowana jest ta seria. No dobra, wczesnych nastolatków dziewięć plus. Jasne, że też dużo rozmawiamy, więc wskoczcie, posłuchajcie, a my dosłownie wskakujemy do przygody, dlatego że dla wszystkich, którzy w ogóle pierwszy raz widzą, nie wiem, czy są tacy na świecie, ale dobra, załóżmy, że są. Stuart Gibbs napisał genialną serię Szkoła Szpiegów, która totalnie brawurowo skradła serca młodych czytelników w Polsce. W ogóle wskoczcie sobie na blog Aktywne Czytanie, wpiszcie Stuart Gibbs, ten oto tutaj typek. Wyskoczy wam moja rozmowa z nim na temat właśnie Szkoły Szpiegów, ale też Bazy Księżycowej Alfa, bo on jest również autorem tej trylogii. Ale dzisiaj skupiamy się na tym, co u Benjamina Ripleya, bo to jest właśnie główny bohater, co u niego tym razem. I pamiętam, jak zapytałam autora, czy trzeba czytać Szkołę Szpiegów po kolei. Niekoniecznie dlatego, że każda z tych książek to jest zamknięta akcja, ale ja wam podpowiadam, jeżeli nie znacie, zacznijcie od pierwszego tomu. Ale myślę, że jak wam wpadnie w ręce na przykład ten i po prostu przeczytacie albo posłuchacie, bo jest genialnie też czytany audiobook, to zechcecie przeczytać i poznać wszystkie. I tutaj rozpoczynamy operację Morderczy Manat. Zawsze zaczyna się takim listem do dyrektora szkoły, gdzie mamy, zobaczcie, takie wyczernione niektóre momenty, bo to są tajne momenty. Benjamin jest nastolatkiem, który przypadkiem trafił do szkoły szpiegów, no ale już dziewiąty tom, więc możemy się domyślać, że radzi sobie całkiem spoko, zwłaszcza że ma wokół siebie fantastycznych przyjaciół. W pewnym tomie, w pewnym momencie dołączył do niego jego kumpel z dawnej szkoły, jest też Erika, szpieszka, fantastyczna dziewczyna, która brawurowo pomaga Benowi przetrwać wszystkie trudne sytuacje, a tych trudnych sytuacji jest naprawdę wiele. Więc teraz wszystko opiera się na tym, że ekipa naszych szpiegów musi dorwać Mareja. Wszystkie tropy prowadzą do statku o uroczej i dumnej nazwie Inspektor Siedmiu Mórz. Właśnie na tym inspektorze nasza ekipa, czyli Erika właśnie i Benjamin i rodzice Eriki, którzy są fantastyczną parą, bardzo, bardzo ciekawą.
Taką szpiegowską rodziną z korzeniami. No muszą wyśledzić Murraya i złapać go i przede wszystkim my wiemy, że on ma jakiś taki niecny plan, więc trzeba temu zapobiec. Kolejny raz, kolejna przygoda właśnie na tym się opiera i wydawać by się mogło, dobra, mamy statek wycieczkowy, taki no dosyć ogromny, ale jest to zamknięta przestrzeń. Czyli no ten Murray, jeżeli on tam w ogóle jest, no bo wiecie, tutaj mamy informacje, jakieś takie poszlaki, ale czy to jest prawda, to się musimy dowiedzieć. W każdym razie, jeżeli on tam jest, no to teoretycznie łatwo by było go złapać, albo przynajmniej łatwiej niż na przykład przeszukiwać jakiś cały kraj, albo chociażby całe miasto, więc ta zamknięta przestrzeń teoretycznie powinna ułatwiać, ale powiem Wam, że w dużym stopniu utrudnia różne rzeczy. Oczywiście, jeżeli to jest statek luksusowy, wycieczkowy, to są tam też inni ludzie i to masa innych ludzi, których no nie możemy narazić na to, żeby na przykład Murray wcielił swój plan w życie. Kto pomaga, kto przeszkadza, komu można zaufać, a komu nie na tym statku. No tego wszystkiego musicie się oczywiście dowiedzieć. Ja Wam nie chcę tutaj wygadywać intrygi, ale jeżeli znacie chociaż jeden tom, albo gdzieś tam słyszeliście o tej serii, to doskonale wiecie, że tutaj akcja po prostu jest wartka i ciągle coś się dzieje. Będą pościgi, będą brawurowe akcje, będzie nawet wypad za burtę, mhm, może się to zdarzyć. Ale powiem Wam, że między tym wszystkim, i już to mówiłam w bardzo wielu recenzjach, tak, to jest taka przygodówka, totalna, taka akcja za akcją, niemniej jednak tutaj też mamy dorastanie, mamy zastanawianie się nad przyjaźnią, bardzo dużo, zwłaszcza w poprzednich tomach, było tutaj o lojalności, o szczerości właśnie wobec swoich przyjaciół. Gdzieś tam są też właśnie zawiązki pierwszych zauroczeń i miłości, więc to wszystko tutaj jest, bo to są nastolatki. To jest szkoła szpiegów. Do tego cudownie przetłumaczona i no, tak jak ten autor pisze, z ogromnym poczuciem humoru, więc na pewno, ale to na pewno na tym statku nie będziecie się nudzić. To co? Czytamy?